Miasto, które świeci. Przysypane wszystko.
No i tutaj już będziesz miał ten.
No, wjechaliśmy właśnie na polską dzielnicę Green, Green, Greenpoint, tak?
Tu po lewej stronie masz piekarnię polską.
Greenpoint.
Żureczek.
Na zupkę żurek z ziemniaczkami i skwarkami. No i dobra, jest ze mną Adam Kownacki.
No, no jest, jest okej.
Przyszliśmy na tajską kuchnię. Coś zjeść. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakowało.
Kolacja. Piotrek zatęsknił za swoim obiadkiem.
Tak właśnie. Mam nadzieję, że mnie kiedyś chłopaki w Tajlandii odwiedzą. Ja bym im pokazał. <laughs> Jeszcze nie jest całkiem ciemno, ale już blisko. Już zaczyna wszystko ładnie wyglądać. Nie wiem, z której strony ja wyszedłem. Aha, nie. Dobrze. Trochę, trochę tu pochodzę, żeby wam pokazać jeszcze, jak to wygląda w nocy. I się zawijam. No. Nie będę narzekał dlaczego, ale po prostu. <laughs> O, dobra. Idziemy tu, gdzie będzie świeciło najbardziej. Też sobie w sumie zdjęcie tu zrobię. I teraz przez dwie minuty zabieram was na przechadzkę po Timesquare.
Jest tu trochę tych ekranów. Tu wszędzie. Ten Król Lew, jak byłem pięć lat temu, to też były przedstawienia. Także ładnie to musi być popularne przedstawienie. Na robocie. Pomyślcie, ile musi kosztować reklama na takim Times Square, żeby wam wyświetlili. No na pewno. Na pewno mocno. Tam są takie schody, na które się chodzi zrobić sobie zdjęcie. No w sumie też sobie pójdę zrobić zdjęcie. Czemu nie? Broadway. Ale sypią solą. Albo nie wiem, co to jest w ogóle. Ale coś, żeby się nie ślizgać. Bo za już przymrozek jest, także zaraz będzie niezła ślizgawica. Times Square Arts. Miasto, które świeci. No to okej. Pokazałem wam. Ja zobaczyłem znowu i się zawijam. Mam teraz e, jakąś godzinkę trasy. Najpierw metro, później się przesiąść do pociągu. Jak, aha, dobra, jeszcze najpierw tam muszę zahaczyć o toaletę. <laughs> Tego miałem nie mówić, miałem to głośno pomyśleć, ale mniejsza z tym.
Czy wiecie, tylko siku. <laughs> Nic grubszego. Fajnie, napiszcie, kto z was był w Nowym Jorku. Jak wam się podobało Timesquare. Bo trzeba przyznać, że robi robotę. No. Nie ma co ukrywać. Szybka przekąska, nowojorski hot dog z ulicy. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakował. Pierwszy dzień w tym mrozie praktycznie za mną. Bo teraz już jadę w trasę. Później dojadę do moich znajomych, to już pewnie nigdzie nie będziemy wychodzić. Także spoko. O, może dam komuś, żeby mi zdjęcie tu zrobił. Będzie lepiej. Chciałbym jeszcze raz przypomnieć e, mieszkańcom Chicago, którzy chcieliby się ze mną spotkać w sobotę, że w klubie Playbook w sobotę trzynastego dokładnie o osiemnastej e, robię takie spotkanie z widzami. Plus będzie Andrzej Fonfara. E, wszyscy jego kibice też są zaproszeni oczywiście. Także wbijajcie, jak będziecie chcieli. Tam będziemy przez ile, nie wiem, no parę godzin pewnie posiedzimy. Jakiegoś piwka się można napić, pogadać. Bo w niedzielę rano już wylatuję. Także do zobaczenia. No i dojechałem. W pociągu usnąłem trzy razy. <laughs> Normalna akcja. Dobra, szukam tej ulicy, gdzie mam iść. Ale już chyba niedaleko. Siema w kolejnym dniu. Jestem w zimnym Nowym Jorku, jak już wiecie. <laughs> Jeju, co za oknem? Da radę zobaczyć? Nie wygląda to kolorowo. Zatrzymałem się właśnie u moich znajomych. Dziękuję wam bardzo, naprawdę. Pozdrawiam oczywiście rodziców Madzi. <laughs> Wiem, że oglądacie, także pozdrawiam serdecznie. Do wszystkich patronów. Kartki, dobra, ta nie jest niewypisana, bo oczywiście nie będę pokazywał z adresem. Zostały mi trzy kartki z Los Angeles, z Las Vegas. Także proszę jeszcze, trzy osoby mogą podesłać adres. Wiadomo, jak wyślę więcej, to wyślę więcej. Ale to jest dla Patronite z patronite kropka p l, pamiętajcie, bo dużo osób pisze takich, poza tym, że chcieliby kartki i tak dalej. E, No, dajcie znać. A do reszty ci, co wysłali adresy, karteczki lecą dzisiaj. Także czekajcie na nie. Nie wiem, ile stąd będą szły, jak długo, ale dojdą. Jeśli ktoś z was myśli, że zwariowałem, że przyjechałem na przykład z takiego Miami, albo, no dobra, Miami jest najlepszym przykładem, do pół metra śniegu w Nowym Jorku, to ma rację. <laughs> Też tak myślę. Wyszedłem teraz z domu, jest czternasta dopiero. Rano to miałem parę spraw do załatwienia na komputerze, kartki dla patronów wypisać i tak dalej. Idę właśnie na jakiś obiad. Eee, I później jadę pozwiedzać dalej. Już nie wiem, co powiedzieć, bo mi się tak szczęka trzęsie. O, dobra, dobra, za chwilę. Przysypane wszystko. Weźcie tu teraz odświeżajcie. Idę się poszukać, żeby coś zjeść. Nade mną metro. Wiecie, co jest przerąbane w Nowym Jorku? Że nie można nigdzie wejść do środka i sobie zjeść. <laughs> Sorry, ręka mi się trzęsie. Ani kawy się napić. No bo mają po prostu zakaz. Dopiero od piątku, czyli od jutra albo od soboty, mają to poluzować. No ale na razie jeszcze się nie da. Dieta, wiecie jak jest. <laughs> Ale przerąbane trzeba jeść tak z ręki. Przy tylu stopniach. Dobra, idę na metro właśnie. Eee, no i co, jadę gdzieś na Manhattan. Prawdopodobnie do Central Parku. Chcę tam zobaczyć, nie byłem nigdy. Eee, no ale jeszcze nie wiem. Jeszcze zdecyduję w pociągu. Muszę najpierw poszukać, co tam można robić i co wam mogę pokazać. Na każdej stacji metra macie maszyny do biletów. Bilet kosztuje trzy dolary za jednorazowy przejazd. Wiadomo, jak się później bierze. Yy, najlepiej, no, jak, ma, jak macie możliwość, wiecie, że będziecie dłużej, to się bierze jakąś kartę, no. Ja nie wiem, ile będę jeździł, dlatego... O, nie na tą stronę. Aha, tam, tam. Dlatego kupuję jednorazowo, ale wiem, że trochę na tym stracę. <laughs> No ale po prostu nie wiem, ile przejazdów będzie.
Dobra, przyjechał właśnie po mnie Boguś, taki Polak, który tutaj mieszka. Spisałem się z nim, mówił, że z moim widzem. E, jedziemy pozwiedzać, jedziemy na polską dzielnicę Greenpoint. Będziemy jechać na Brooklyn e, i będziemy jechać na spotkanie z Adasiem Kownackim. Może się uda nawet zrobić trening, byłoby super.
Pokręć sobie na spokojnie.
Dobra, jest już ze mną Bodzio. Jedziemy teraz na obiad do polskiej restauracji na Greenpoint.
Siema, siema.
Jesteśmy aktualnie na Brooklynie, ale to wam później jeszcze coś będę więcej pokazywał i będziemy jechać przez jakieś fajne dzielnice. E, a która tu jest taka najgorsza?
Bronx.
Na Bronxie, o.
Ale to na Bronx nie, nie wjeżdżamy dzisiaj. <laughs>
<laughs> Będziemy, będziemy przejazdem obok Bronxu. <laughs>
Tam trzeba podpisać tam od razu testament na życie.
To, <laughs> tak. Nie mamy przez to niestety spluwy, nie jedziemy tam Bronx. <laughs>
No tutaj już będziesz miał ten.
No, wjechaliśmy właśnie na polską dzielnicę Green, Green, Greenpoint, tak?
Po prawej stronie masz piekarnię polską.
Greenpoint. Dokładnie. O, tutaj polska piekarnia. Tam wcześniej był też fryzjer po polsku napisany. Co tu jeszcze będziemy mieli?
Sklepik.
O, polski sklep macie. Aktualnie zamknięty, ale jest. O, Łomża, Żywiec.
Słowiczanka.
Tak, to następna piekarnia. Jasłowiczanka. Wycieczki, Polonez. Wiadomo, nie jest tu aż tak dużo pewnie Polaków, jak w Chicago, jak wam pokazywałem Jackowo. Ile tutaj mniej więcej Polaków mieszka w Nowym Jorku? Tak na oko?
No około półtora miliona.
Około półtora miliona. O, to bardzo dużo.
Tak jest trochę, no.
O, tam jest Pyza, restauracja. Już widzę.
Tylko tam mam zakaz wjazdu, to przejdziemy tutaj, później wrócimy od tyłu.
No, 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 dobra, dobra. To przejdziemy zaraz tam dalej.
Tu masz polski bank. Po prawej stronie masz te wszystkie.
Gdzie? O, ten tutaj, tak? No jest, Polish and Slovak Federal Credit Union.
Polska flaga wisi.
Ładnie.
Chcę sobie na parking podbić na chwilkę.
A, spoko. Polska flaga i amerykańska. O, tutaj widzicie Polmost, to jest akurat Adama Kownackiego wujka sklep. Akurat nie wbijamy, jedziemy teraz na obiad. E, jak się nazywa ta restauracja?
E, karczma.
Do karczmy. O, do polskiej restauracji. Nie wiadomo, czy w środku będziemy mogli zjeść. Prawdopodobnie nie. E, ale zobaczymy, może się uda. Tu jest Polka, kolejna restauracja.
Ziółko na lewo.
Greenpoint. Gdzie to ziółko?
No, minęliśmy właśnie.
A, tam było, minęły.
O, tutaj macie na przykład sklep Słodycze Wedel. E, no i właśnie kiedyś tutaj podobno było, że płacili ile? siedem tysięcy za wynajem, a nagle jak zaczęły rosnąć ceny tutaj na Greenpoincie, to powiedzieli, że ile?
siedem, siedem.
piętnaście, tak?
piętnaście, tak.
piętnaście. No i musieli zrezygnować, sklep zamknięty i podobno już cztery lata stoi pusty. Pomyślcie, jaki to jest bezsens. Nie lepiej zarabiać siedem i mieć wynajęty cały czas, niż powiedzieć piętnaście i cztery lata taniej wynajęty. Ludzie naprawdę niektórzy ciężko myślą, ale niestety tak jest. I właśnie też przed chwilą się dowiedziałem, że przez to, że tak tu zaczęły ceny rosnąć na tym Greenpoincie, dużo Polaków się też stąd yy, wysiedliło. No, zmienili po prostu miejsce zamieszkania przez to, że się już nie opłacało. O, tutaj jest Anna Pol Travel, apteka Markowa. No, a tutaj jest chata właśnie, w której się byłował Adam Kownacki. Tylko teraz się już przeprowadził, ale chciałem wam pokazać. Idziemy teraz. E, a gdzie idziemy teraz właśnie?
No i nawet koszulka dobra.
Gdzie? Gdzie idziemy? O, z, z Polski ma. <laughs> Idziemy właśnie zjeść teraz. Gdzie, jak daleko tam mamy?
Do karczmy dwie minutki.
Kawałeczek, no. To luzik. Macie też polski bank.
No i jest karczma.
Właśnie. Polish restaurant. Jest Aśka. I papież.
No może być. Może być tak.
Tłusty czwartek to trzeba zjeść pączka. A z czym one są w ogóle?
E, Z tym, e, z, z, z z marmoladą, no.
Z budyniem. Marmolada.
Okej, super. I do tego kawka. Na zupkę żurek z ziemniaczkami, z skwarkami.
Żureczek.
Nie, u mnie się tak nie je, że takie jest, ale w jakichś częściach Polski na pewno. I na drugie ja mam pierożki ruskie yy, obsmażone, znaczy z frytury na pewno. Boguś je schabowego. Po staropolsku, tak?
Po staropolsku, tak jest.
<laughs> I patrzcie, cyk, Biedronka. Tutaj też polska restauracja, Krystyna. Akurat po polsku nie jest nic napisane. A nie, jest kiełbasa, Polish platter, zapiekanka. Ale nie no. Biedronka wygrała.
A gdzie teraz?
Zrobić jakąś fotkę tutaj, na Greenpoincie czy coś?
Gdzie? A gdzie idziemy w ogóle teraz właśnie? Czekaj.
Do sklepu. Skoro panowie.
E, to jak będziemy wracać pod Biedronką mi zrobisz. <laughs> No.
Reklama Biedronki, tak?
<laughs>
Tutaj mają Araby, to nie jest tak jak w Polsce, że ta Biedronka nie.
A. A, no to tak samo.
To możesz sobie założyć swoją Biedronkę, prywatnie.
Ale tak samo jak w Londynie, masz polskie sklepy, a prowadzą sami Pakistańcy na przykład, nie?
Wykupujesz sobie. Tak, to samo tutaj właśnie.
To taki polski sklep właśnie. Polski sklepik z ciuchami. Patrzcie, prosto, Pitbull. To szanuję, tylko gdzie są koszulki podróży wojownika?
Kurwa życie właśnie. To ci wychodzi ze spłaty domu, wyprowadzi się gdzieś.
Ja? No ja cały czas wziąłem. Tutaj kolejny polski orzełek. Leki do Polski. <laughs> A tak, polska apteka. Murawski. Przyszliśmy teraz tu do polskiego sklepu. Bierzemy sobie prawie dwa litry spirytusu <laughs> po polsku. Albo weźmiemy sobie Zbyszka. <laughs> Weźmiemy Zbyszka i nie, nie będziemy trenować dzisiaj z Adasiem, idziemy Zbyszka, Zbyszka pić. Dobra, idziemy jeszcze teraz sobie czasnąć zdjęcie, znaczy ja sobie zrobić <laughs> zdjęcie pod Biedronką. Eee... I później gdzie? Aha, jedziemy tam gdzieś na rzekę, tak?
Nad wodę, tak.
No, jedziemy nad wodę zobaczyć jeszcze. No i później chyba na trening. Jest tak okropnie zimno. A co po treningu? Po treningu nie wiadomo, co?
Treningu coś zjemy, tak.
No, coś powiedziałem jeszcze zdjęcie. Ogólnie ciekawy dzień bardzo się dzisiaj zapowiada. Eee, nie wiem, czy w tym odcinku mówiłem, czy w poprzednim, ale w tym przypomnę znowu. Pamiętajcie, że... Aha, mówiłem o spotkaniu w Chicago. Mówiłem, teraz sobie przypomniałem, że mówiłem. To jeszcze mogę wam przypomnieć tylko o tym, żeście wbijali na mojego Instagrama, na podroze kreska wojownika kreska YouTube. Tam macie wszystko na bieżąco. Wbijamy do polskiej cukierni. Zobaczymy, o, makowiec. Właśnie miałem okazję w polskiej cukierni porozmawiać z pewnym panem, podróżnikiem, który jeździ.
Rozkręcił się.
Wiem, że pan ogląda, także pozdrawiam serdecznie, miło było. Szkoda, że nie było czasu dłużej porozmawiać, bo się naprawdę przyjemnie rozmawiało. No i niech pan ogląda dalej. Pozdrawiam. Jestem na treningu. Adam Kownacki koszulka, Fonfara, Andrzej rękawice. Zaraz zaczynamy. Powiem wam tak, słyszałem, że w takim komplecie to już mam zadatki na mistrza. Zobaczymy. <laughs> Taki żarcik.
Mocne przygotowania do walki. No i dobra, jest ze mną Adam Kownacki. E, dobra Adam, jaki rekord?
trzydzieści jeden jako zawodowiec i amator dwadzieścia trzy siedem.
E, możemy mówić o twojej kolejnej walce, czy nie bardzo?
Yy, czekamy, tak? Jest, jeszcze ma być rewanż z Seniusem.
Tak.
Kiedy, gdzie, jeszcze nie wiadomo.
To, to jest rewanż dokładnie tak, za ostatnią walkę, tak?
Tak, tak, no.
No, no, aha, czyli jeszcze nie jest powiedziane, ale już się przygotowujesz mniej więcej do tej walki, jesteś w treningu.
Zatem... Tak.
No, trzy razy, trzy razy dziennie sesja jest, tak?
Dokładnie. Tak, no, tak. Trening.
No, to sobie pomyślcie, jaka jest, ile dni w tygodniu?
Yy, pięć po trzy razy i w sobotę mam dwa, no, trochę mniej.
siedemnaście treningów w tygodniu. Waga ciężko, bardzo ciężkiej walczysz. No to widzicie. Dobra, lecimy.
Lewy, lewy, zaczniemy. Lewy, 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 prawy. Lewy, lewy, prawy. I teraz będziesz pod zejdziesz, nie?
Mhm. Czyli raz,
Lewy, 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 dwa, trzy, dwa.
dobra.
Lewy, lewy. Raz, raz. Raz, dwa.
Aha, raz, dwa.
Raz, dwa, trzy.
A, trzy, mhm.
Trzy, sorry, no sorry. Raz. I
I góra, dobra. Dobra, Adam. E, i tak widzowie cię na pewno znają, ale powiedz, jak ci się układa życie tutaj w Ameryce, ile lat już mieszkasz, e, ile trenujesz boks, ile walczysz zawodowo. E, no, może zacznijmy od tego, ile lat mieszkasz, czy cały czas tutaj w Nowym Jorku?
tu urodziłem, no, się urodziłem w Auguście w Łomży, tak, już chyba ludzie wie.
Mhm.
Przyjechałem do Stanów na siedem lat, rozmawialiśmy w Greenpoincie, gdzie jest, była strasznie duża Polonia. Teraz się dużo pozmieniało, tak, i właśnie już tej Polonii za bardzo nie ma.
No właśnie, no. To była główna taka dzielnica właśnie w Nowym Jorku, gdzie Polacy przyjeżdżali, nie?
Tak. Tak, tak, no. Jak było Chicago Jackowo, to u nas był Greenpoint, tak.
No na Jackowie też byłem właśnie, no.
No i, no i tam się mieszkaliśmy, no i wiadomo, tak,
Ile lat miałeś, jak boks zacząłeś trenować?
piętnaście, tak.
piętnaście, tak?
No mój kuzyn Tomek właśnie mnie zabrał. Przedtem był kuzyn Rafał, który pierwszy raz mnie wziął do Vision Gym, a stąd się chodzić, brałem na treningi i tak się moja kariera zaczęła.
O! No. Dobra, lecimy dalej.
Trochę zmęczyłem się trochę. Raz, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, dwa. A ja Mike, no? Nie, raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, dwa, raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, dwa, raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, dwa.
Późno. Trzeci trening jest zmęczony, nie?
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Czekaj, zatrzymaj. Dobra, Adam. E, twoja najważniejsza walka w życiu. Która to była dla ciebie? Jak uważasz?
To chyba teraz, tak? Z synem, <laughs> żeby dobrze wychować.
To tak. To, walka, to życiowa walka w boksie, którą uważasz, że była taka najbardziej decydująca, która miała największy wpływ na twoją karierę?
W boksie na karierę to myślę, że walka z Charles, tak? Bo taki u, z pięć, sześć.
Ile lat temu to było? Pięć lat temu. Po tym zaczęło już być coraz wyżej, coraz lepsze walki i tak dalej?
No to było... Tak, tak. No to była taka walka przed walką, przed podpisaniem kontraktu z Adamem Heymanem, tak? Była, wróciłem po kontuzji, miałem dwie walki i aż raz byłem mistrzem złotej rękawicy całe Stany, to strasznie dobry rekord.
Mhm. No.
I jak i tam miał rekord chyba dziewięć jeden i jak tę walkę wygrałem, mówię, z żoną siedzieliśmy i mówimy, tę walkę wygrywam, idziemy w boks sto procent, tak?
Mhm.
I przyłamanie.
A, i czy wtedy to było przełamanie twojego takiego czegoś, co powiedziałeś, że tylko będzie boks, tak?
Tak, no i akurat mi się to walkę udało wygrać, podpisałem kontrakt z Adamem Heymanem.
Mhm.
Później się dobrze piąłem i później chyba walka z Arturem Szpilką, tak? To naprawdę mi chyba później drzwi otworzyło, że jednak yy, chyba najlepszym boksem.
Dobra, powiedz kibicom, jak to się dokładnie skończyło, żeby wiedzieli. No dużo osób na pewno widziało tą walkę, ale dla, dla tych, co nie widzieli na przykład.
No, no udało mi się wygrać w czwartej rundzie przed czasem, tak?
W czwartej rundzie był knockout, tak?
Tak, tak, no.
Były wcześniej knockdowny, czy od razu się skończyło knockoutem?
Yy, akurat przed końcem, no, raz, później wstał i, i skończyłem.
Przed końcem był knockdown, tak? I poszło, tak? Dobra, lecimy dalej.
Raz, dwa. Raz, dwa. Będzie unik, unik, dobra?
Dobra, no.
Raz, o, sorry. Raz, dwa, unik, unik. I to jest unik, unik, trzy, dwa. Dobra. Raz, raz. Raz, dwa. Unik, unik. Raz, raz. Raz, raz. Raz, dwa. Unik, unik, trzy, dwa. Raz. Raz. Raz, dwa. Unik, unik, dwa. Raz, raz. Raz, raz. Raz, dwa. Raz, dwa. Unik, unik. Trzy, dwa.
E, dobra, Adam. E, jaki pas miałeś już zdobyty i jaka będzie twoja... No dobra, najpierw powiedz o tym pasie twoim.
No pas, no akurat z Krzysztofem walczyłem pas I B F Intercontinental, tu też mieliśmy rekord też ciosów zadanych, więc no,
O, no to to fajnie jest. Później fajnie jest taka, bo to naprawdę musiała być efektowna walka, no.
no dużo, strasznie widowiskowe, tak, dużo ciosów.
No, widowiskowa przede wszystkim. No, a szczególnie w wadze ciężkiej, jak dużo ciosów pada, to jest bardzo widowiskowe.
Ponad tysiąc, więc chyba no, sto rundy, więc no i pas się dało zdobyć, więc naprawdę fajna promocja.
Tak. <laughs> Nie udało, tylko ciężką pracą zdobyty. E, jaka jest twoja droga teraz do kolejnej walki o pas?
No teraz jak trzeba wygrać walkę z Heniuszem, tak na rewanż, kiedy tylko też nie wiemy.
I to jest chyba no, na tym czele, tak? To muszę zdobyć, to wygrać i później będę myślał, co dalej.
Ostatnio właśnie tak było, chyba że jakbyś po prostu ostatnią tą wygrał, to już była następna, miała być...
Miał być to jakiś eliminator, no jakiś...
Eliminator to miał być, to nie? Ale jak eliminator to... A on dostał taką możliwość, czy nie? Czy to tylko był dla ciebie eliminator, jakbyś wygrał?
Nie, to było jakby w obu stron, a teraz no jakby boks jest no, trochę dziwny, jest dużo pasów, więc teraz nie wiadomo co i jak, więc...
No. Ile? W sumie tych organizacji, czy ty masz tyle pasów, to ile?
Cztery. Jest W B C, W B O, W B A i I B F, tak?
Ja wiem, no. Trochę jest. Dobra. Na sam koniec jeszcze dziękuję oczywiście.
Ja, trening.
Was wszystkich zapraszam e, na Instagrama Adama. E, jak masz?
A K, A K Babyface.
Babyface, nie? Babyface, dokładnie Babyface. E, no i co? I śledźcie na bieżąco jego karierę, dopingujcie go przede wszystkim, żeby został mistrzem wagi ciężkiej, czyli za rok, <laughs> żeby był pas zdobyty dla Polski. E, no i tyle. Dobra, dziękuję bardzo, że oglądaliście.
Cześć.
Wstałem czapkę, elegancko mi leży. <laughs> Po treningu idziemy coś zjeść jeszcze. Nie wiem, co będzie otwarte, jest po dziesiątej. W ogóle dawno tak późno nie trenowałem. Nawet bardzo dawno. Ale nie mogłem odpuścić. <laughs> Czy to trening był taki, wiecie. <laughs> Trochę pod filmik, ale i tak dobrze, że wyszedł.
Nie, no jest, jest okej.
Przyszliśmy na tajską kuchnię. Coś zjeść. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakowało.
Kolacja. Piotrek zatęsknił za swoim obiadkiem.
Tak właśnie. Mam nadzieję, że mnie kiedyś chłopaki w Tajlandii odwiedzą. Abym im pokazał. <laughs> Pochana Thai Kitchen. Niestety trzeba brać na wynos. Dopiero od jutra można brać. Znaczy od jutra można jeść w środku. <laughs> Fajną masz maseczkę. <laughs> Wiadomo. No i trzeba jeść w samochodzie.
Ale ładnie pachnie, ładnie pachnie.
Co tam mamy?
To nie wiem, co tu mamy. Sam gotowałem jakby co, ja polecam się na przyszłość.
Co? <laughs> Pięknie. No i tak, to jest Magda i Piotrek. U nich się zatrzymałem. Dziękuję wam bardzo jeszcze za to.
Bardzo proszę.
Mamy pyszne pączki. I w tym filmie chciałbym bardzo pozdrowić rodziców Magdy, czyli panią Marysię i pana Mietka. Dziękuję, że mnie oglądacie, że polecacie wszystkie moje filmy, bo wiem, że się tak dzieje. Moja mama mi mówiła. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. I dokładnie.
My też pozdrawiamy.
I dziękuję jeszcze raz.